Dzień dobry, witamy na antenie Racjonalista T V. Naszym gościem jest Ewa Wójciak i bardzo bym chciał Cię prosić, Ewo, żebyś powiedziała o tej sytuacji, która Cię obecnie spotkała w Poznaniu jako dyrektorkę Teatru Ósmego Dnia, gdzie prezydent miasta popisał się ogromną wiedzą na temat kultury i prawa i usunął Cię z funkcji dyrektorki. Co się stało?
To się dzieje już od kilku lat, to jest stary mój bój, co mnie dziwi nie tyle z Grobelnym bezpośrednio, ile z jego zastępcami, bo on jakoś ma pecha od jakiegoś czasu. Jego zastępcami są jacyś tacy ludzie o poglądach bardzo prawicowych i groteskowych dosyć jakichś takich właściwościach, o słabym merytorycznym przygotowaniu. I on nagle uległ im po raz pierwszy, tak do końca. Myślę, że związane jest to z tym, że liczy na to, że w wyborach samorządowych ta prawa strona będzie dość ważna. Wymyślili sobie taki mianowicie pretekst, taką pułapkę, że nie dadzą mi zgody na wyjazd. Do tej pory wszyscy dyrektorzy instytucji, rzeczywiście tak jest, zwracali się z prośbą o zgodę na wyjazd. To nie były delegacje, tu od razu uprzedzam, tu tam nie łączyły się z tym żadne pieniądze, diety, nic, to po prostu była zgoda na wyjazd. W statucie teatru jest oczywiście to, że ja jeżdżę i gram, jestem twórcą teatru, więc to jest naturalny <laughs> obowiązek i sposób um, wykonywania pracy. No i nie dali mi tej zgody. To po trzynastu latach zdarzyło się pierwszy raz i chyba w skali Polski zdarzyło się to w ogóle jedyny raz, żeby odmówiono takiej zgody. W tej sytuacji chyba za pierwszym razem skorzystałam z urlopu, bo to było tak zaskakujące, że nie miałam za bardzo wyboru. A za drugim razem, kiedy to było zaproszenie do Stanów Zjednoczonych, bardzo prestiżowe zaproszenie, bo do Yale i do Princeton, no to już rozpoczęłam no, jakieś starania to, żeby to wyjaśnić. Grobelny nie miał dla mnie czasu, a ci dwaj tam jego paputczycy, czyli ten jego wiceprezydent i ten, ten od Wydziału Kultury dyrektor, oni odmówili. Odmówili po raz kolejny, odmówili, mimo że zapewniały ich różne instytucje, że nie ma żadnych przeszkód, żeby fundacja organizowała ten wyjazd, że mają znakomite z fundacją relacje, że to jest w ogóle proste, że również Grzegorz Jarzyna za pomocą fundacji wyjeżdża i wszystkie teatry, które w ogóle wyjeżdżają, wyjeżdżają za pomocą fundacji i że Teatr Ósmego Dnia należy do jednych z najchętniej zapraszanych w ogóle zespołów polskich na świecie. To im nie przeszkodziło w tym, żeby mi odmówić tego wyjazdu i jeszcze zapytać mianowicie, a jakie korzyści będzie miała instytucja miasta Poznania, Teatr Ósmego Dnia z wyjazdu do Princeton i do Yale, czyli no po prostu szczyt głupoty takiej prymitywnej.
Absurd.
A cały czas próbują grać właśnie dość prymitywnie na tych dwóch i tak nas jakby też trochę oczerniać, że my tu mamy jakąś fundację, a tu mamy teatr i my tutaj zarabiamy w tej fundacji, a teatr na tym traci. To jest, to jest absurd, dlatego że ta fundacja nie prowadzi działalności gospodarczej, służy tylko i wyłącznie do organizowania tych wyjazdów i rozliczamy nasze honoraria przez fundację. Ale niby dlaczego mielibyśmy nie rozliczać honorariów? No pytam się, no, czy aktorzy grający w innych teatrach nie dostają honorariów za granie? Teatr, jako my mielibyśmy miasto Poznań utrzymywać z, z naszych zarobków, to one są mizerne. Może im się wydaje, że my robimy jakieś wielkie pieniądze, ale wszyscy na całym świecie wiedzą, że na teatrze wielkich pieniędzy się nie robi, no może w Hollywood, ale, czy na Broadwayu, ale, ale na pewno nie na Offie. Więc to były wszystko preteksty, wykorzystywanie przepisów. Ja poszłam do prawnika i prawnik powiedział, że no wiesz, jest trochę tak, że różnie można to interpretować. Tak jest w statucie, że ty musisz pytać o zgodę, natomiast w ustawie o organizacji działalności instytucji kultury jest inaczej. Pytanie, co kto uzna za, za, za wyższe, no wydaje się, że ustawa jest ważniejsza. I jest do tej pory wiele kontrowersji, chociaż Stowarzyszenie Dyrektorów przysłało miażdżącą ekspertyzę, z której wynika, że ja nie musiałam ich w ogóle pytać o tę delegację.
Tak, czytałem to, to jest miażdżąca ekspertyza rzeczywiście.
No właśnie. Ale przyszły jeszcze kolejne, co więcej, przyszły mm, też orzeczenia sądu, które w tej sprawie już zostały y, złożone, więc zobaczymy. No, y, tak czy inaczej, ja i tak uprzejmie informowałam y, prezydenta o tym, że wyjeżdżam, więc nie jest prawdą, że sobie tak brałam, y, trzaskałam drzwiami i wyjeżdżałam. Jest to intryga, którą bardzo rozsnuł właśnie ten duet prezentujący się jako fan klub lokalny Jarosława Gowina, a może i jakie Opus Dei, nie wiem. W każdym razie to jest ten nasz zastępca do spraw kultury, który był przedtem krótko w Tygodniku Powszechnym, skąd wyrzucono go z hukiem za właśnie jakieś takie bardzo prawicowe <laughs> decyzje personalne. A potem ukrywał się, lawirując jako jakaś postać gdzieś w Związku Piłki czy coś takiego. No typowe takie mm, oblatywanie stanowisk, nieciekawa postać. No i drugi to ten właśnie pan, który jest dyrektorem Wydziału Kultury. To jest jakaś intryga przez nich ukuta. A Grobelny poszedł na to, no bo pewnie otrzymał takie warunki z prawej strony, że yy, W zamian za wyrzucenie mnie z posady otrzyma ich poparcie przy wyborach.
No tak, oczywiście tu przypomnę widzom, że jedną z przyczyn była zapewne twoja krytyka papieża Franciszka, bo stałaś się wtedy synonimem walki z prawicą.
Może, tak. Chociaż był przedtem i Palikot, było oddanie medali Kaczyńskiemu za Michnika. Jest cały czas nasza niezgoda, była nasza niezgoda na Euro dwa tysiące dwanaście, to mi wypomniano, że jak mogę, Poznań i prezydent, a ja, jak instytucja kultury może mieć inne zdanie niż władza? No. Powstał słynny list, to fenomen taki, to się nazywało Hołd Poznański, ten list, co to ich zmuszono do podpisania, że instytucje dotowane z pieniędzy publicznych nie mogą wyrażać poglądów politycznych.
Zupełnie bez sensu.
I zmuszono przedstawicieli instytucji kultury w Poznaniu do podpisania się pod.
To straszne, to jest w ogóle jak jakiś, nie wiem, stalinizm nowy.
No. No, tak.
Przecież o to chodzi w instytucjach kultury, żeby proponowały ludziom zupełnie inny punkt widzenia, w tym krytykowały władzę.
No. No.
Zresztą początki teatru, prawda?
No.
Początki komedii, przecież to było święto Boga Dionizosa też, gdzie za pieniądze Aten właśnie celowo krytykowano i to bardzo mocno władzę.
No. No. Jasne, jasne. No. No, no.
Więc jak teatr miałby nie krytykować władzy?
No.
Co za pomysł.
A tutaj powstało takie pismo, taki dokument nazywany, jak powiadam, hołdem poznańskim, o czym dziś próbuję się zapomnieć, tak.
Niesamowite. A powiedz mi jeszcze na sam koniec cię spytam, bo czytałem te zarzuty pod twoim kontem i tam obok innych zarzutów, o których wspomnieliśmy, że te wyjazdy głównie, zjawił się też zarzut dotyczący plagiatu, czy też nadużycia praw autorskich. Było coś takiego.
Ach nie, no to no, tak, tak.
Nie plagiatu, tylko nadużycia praw autorskich, tak.
No, z przykrością muszę twierdzić, że to są takie, no, opowieści, ale, ale że kolega nasz z dawnych czasów, zresztą mój były mąż, tak to bywa w zemstach osobistych, yy, zarzucił nam, że gramy spektakl, w którym on coś robił
Aha, w tym sensie.
przy powstawaniu tego spektaklu. On niczego nie robił, jego przy tym nie było. No ale jak wymagać od sądu, żeby się zorientował w pracy tą metodą, prawda? Jak to oddzielić, jak, jak, jak tym... Także myśmy tę sprawę przegrali niesłusznie, niesprawiedliwie bardzo. Ten Roman Radomski, to taka zemsta, bo on, bo nie ma, to nie jest przypadkowe, on jest dzisiaj człowiekiem straszliwie zaangażowanym w Smoleńsk i tego księdza, takiego jakiegoś wariata gdzieś tam ze wschodu, nie wiem, taki, który powołał jakąś swoją sektę taką, nawet Kościół jakoś się do niego sceptycznie odniósł gdzieś tam.
Natanka.
Tak jest, księdza Natanka.
Mhm. Księdza Natanka.
Także to też ma swoje źródło, to, że on nagle obudził się, że on będzie się domagał praw autorskich.
No oczywiście.
No ale sądy są jakie są, no przegraliśmy to w istocie.
No, po prostu znaleźli na was kolejnego haka, bo przecież przy...
Ale to nie jest żaden hak, dlatego że wszystkie teatry w Polsce mają tego typu sprawy, prawda?
No oczywiście, jak ktoś ma dużo przedstawień, działa od dawna, yy, no to się zdarza niestety, bo przecież prawa autorskie można też nieświadomie złamać.
To jest, oczywiście to jest wliczone w, w... Jasne. Jasne, jasne, można nieświadomie, może to nie być do końca prawdziwe to złamanie, ale, ale może się zdarzyć. Także to, to, to głupota.
No nic, no mam szczerą nadzieję, że uda się wam z powrotem wywalczyć miejsce Teatru Ósmego Dnia w przestrzeni poznańskiej i polskiej, że
No, z powrotem nie. Na razie je mamy, będziemy je okupować w razie czego. Ja nie muszę być dyrektorem z nominacji, bo to zupełnie nie, nie jest mi do niczego potrzebne. I tak nim jestem, no w tym sensie, że tego, czy ja jestem jakoś tam liderem tej grupy, czy nie, tego yy, Grobelny nie zmieni.
no tak, a wasz zespół już przeżywał niejedną tego typu sytuację w, w czasach, kiedy oficjalnie nie było u nas wolności.
Będziemy się, będziemy robić Majdan.
No to bardzo dobrze, to życzę powodzenia w waszym Majdanie.
Wezwiemy was wtedy na zrobienie relacji.
Mam nadzieję, że nie tylko my przybędziemy wtedy, ale również nasi widzowie na Majdan Poznański, Teatr Ósmego Dnia przybędą. Zapraszamy, jakby co.
Zapraszamy.
Dziękuję.
Dziękuję.